W ponad trzydziestostopniowym upale około stu pięćdziesięciu pielgrzymów wyruszało dwudziestego pierwszego czerwca w pieszej pielgrzymce dekanatu kęckiego do Sanktuarium Matki Bożej Kalwaryjskiej. Poszczególne grupy z kilkunastu dekanalnych parafii spotkały się w Porąbce, gdzie msza święta zainaugurowała około pięćdziesięciokilometrową wędrówkę wśród beskidzkich krajobrazów. Hasło tegorocznej pielgrzymki, nazwanej trzydziestą bis, to Wy jesteście solą ziemi. Liturgii inaugurującej pielgrzymkę przewodniczył znany patrolog ksiądz profesor Marek Starowiejski, emerytowany wykładowca Papieskiego Instytutu Patrystycznego Augustinianum w Rzymie zachęcał, by wziąć ze sobą w pielgrzymkę osobiste intencje i ofiarować towarzyszący wędrówce trud.
Jest za co Panu Bogu dziękować za trzydzieści lat pięknych pielgrzymek. Ileż tam skarbów w niebie się nagromadziło. Chciałbym to zobaczyć, jaki tam skarbiec powstał. A wy teraz dorzucicie swoją, swój kawałek do tego niebieskiego skarbca. Niech wam Pan Bóg pobłogosławi.
Ksiądz Zygmunt Mizia, wikariusz parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Kętach, dziękował uczestniczącemu we mszy pomysłodawcy pielgrzymek dekanatu kęckiego do Kalwarii Zebrzydowskiej księdzu Andrzejowi Błaszkiewiczowi, do niedawna misjonarzowi w Brazylii.
Do tych intencji, myślę, wszystkich, które mamy, to dzisiaj zabieramy, szczególnie księdza parafian z Brazylii i z Ameryki Południowej. No i to, co będzie jutro, tak. A ja mam takie życzenie i prośbę, żeby ksiądz z nami wyszedł na górkę, bo to jest pielgrzymka wiary, więc część z tych pielgrzymów zostało po lewej stronie, chociaż na górkę, a my już dalej potem pójdziemy z górki.
Ksiądz Błaszkiewicz przyznał, że trzydzieści lat temu, gdy wyruszał po raz pierwszy do Kalwarii z Porąbki, nie zdawał sobie sprawy, że to początek długoletniej historii. Dziś odczuwa duże wzruszenie.
Wielkie wzruszenie i, i radość, i wdzięczność Panu Bogu za to, że e, te szlaki pielgrzymkowe i tutaj z Porąbki na Jasną Górę e, ciągle żyją obecnością e, coraz to młodszych pokoleń, że ta droga jest jednocześnie takim etapem drogi do pełnego życia, do wiecznego szczęścia, no i do lepszego świata, do świata, w którym jest więcej pokoju, więcej zrozumienia, no i takiej postawy bycia dla drugiego.
Pielgrzymi szli przez Rzyki, gdzie był nocleg, potem przez Ponikiew, Łękawicę, Sułkowice, a potem doszli już do Kalwarii Zebrzydowskiej. Trasa, która liczyła kilkadziesiąt kilometrów, wiodła malowniczymi drogami górskimi. Pielgrzymkę zakończyła sobotnia Eucharystia i modlitwa przed wizerunkiem Matki Bożej Kalwaryjskiej.